Facepalm.
Zabiję cię, zabiję cię, zabiję Zabiję cię!
Jestem schizo... Jak się
Jesteś tego świadom?
Mario!
My, Mario!
Haha, zmieniłem temat. O fuck, zdradziłem.
Zabiję cię, zabiję cię.
Jak zmienić grupę na Steamie?
Zabiję cię! Wiesz, że ja to nagrywam?
Teraz pokażę ci moją gębę.
Czekaj, zobaczymy, zobaczymy.
Tak wyglądała moja gęba, jak mi to powiedziałeś.
Zabiję cię.
Co to jest?
Wiesz, że to nagrywam też. Ludzie, o ja, będą mieli cię, na, będziesz na YouTubie.
Nie zgadzam się.
Jako, jeśli jesteś YouTuberem, to mogę.
Zadzwonię po policję. Kurwa ma.
Bo jesteś os- już osobą publiczną.
A spoko, czyli y, muszę zmienić z Mastercarda na coś innego.
<laughs> Jaki many.
<laughs> Co mam zrobić do cholery jasnej, bo nie wiem.
Zależy w związku z tym. Z czym?
Jak, jak, Boże, jak, jak do jakiejś grupy mam dojść?
<clears throat> Mówię, że jesteś w grupie. Wejdź na swój profil.
Jestem w dupie, wiesz.
No i my tak ciągle, słuchaj, lol. No, wiesz, jak to naprawdę nagrywam. Nie wierzysz mi?
Cold facepalm.
Nie wierzysz mi?
Jak małe dziecko.
Jak można nie wierzyć?
A ja wpieprzam paluszki z Biedronki.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę, bo... Czekaj chwilę, bo nagrywam jedno, jedną perą, telefonem, czekaj chwilę.
No.
Jak mnie słyszysz?
Tak!
Dobra, teraz lepiej. <coughs> Widzowie, tak, to jest e, za kulisami Terrarii. Tak, nag będziemy nagrywać z killerem Terrarię. Cieszcie się i radujcie, yeah! Gadam już od godziny siedmiu minut trzydziestu siedmiu, trzydziestu dziewięciu sekund.
Człowieku, nie wiem, co ty brałeś, ale daj mi namiary.
<laughs> Spoko. Brałem lody śmietankowe.
<gasps> Kurde, ja może mam owocowe.
Z, z netto, z netto.
Ale dobra.
Co? Słychać było mojego brata? Słychać było mojego brata?
Miał teraz swoją gębę, to byś się uśmiał. Ja zresztą ci pokażę. Kurde, zrobiłem spółdzielkę.
<laughs> Wszyscy, no dawaj. A wiesz, co mój brat powiedział? Mój brat takie coś, ale dobre.
Mmm, dobre.
I taki jebnął. Czemu zoom jest?
Ja usłyszałem, tu murzyn jest.
<laughs> Ja z ciebie nie mogę. Będzie hit na YouTubie.
A teraz usłyszałem, będzie Hitler na YouTubie.
<laughs> Jaki many. Jesteś walnięty na głowę. A twoja kamerka ma jakoś jak... Twoja kamerka ma jakoś mojego gówna. Tekst bez sensu.
Człowiek, to jest do PlayStation trzy.
Co?
To jest do PlayStation trzy, ona nagrywa w H D.
Ale wyglądasz jak gówno, dosłownie taki rozmazany jesteś.
Zmień sobie jakość.
Mam. Ja nie mogę chcę zmienić jakości, lamusie.
Jasne. Nie!
To za późno, pokażę się. Ogarnij downa.
Daj jabłko!
Ogarnij jabłko. <laughs>
Nie widzę go. O Boże, to ty jesteś.
To mój brat. Przestań, Alex, już.
Moje jabłko!
Jesteście do siebie podobni.
No chyba nie.
Czekaj, mam. O.
Kurde, to nagrywam! Fuck!
To będzie do nieudanych scen albo coś w ten deseń.
Ta, nie, to będzie na koniec. dziesięć minut, kurde, fail nasze, naszego gadania.
Spoko.
Okej, Alex? Pójdź tam oglądać bajki. Albo przyniosę tam playa, okej?
O kuźwa. O kuźwa, mega fail.
Z W cięcie!
<laughs> Nie, no nie mogę z nim. Fapping time.
It's fucking time! Tak, to jest... Lol. To jest, zap...
Nie hejtujcie.
to jest zapowiedź e, serii nowej. Dokładnie Terrarii.
Yy. Teraz nagrywasz zwykłą serię.
Co? Nie. Ale o co ci chodzi?
Mindfuck. Dobra, doesn't matter. Rób serwa.
Dobra, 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 kończymy te tego. Będziemy nagrywać Terrarię.
Sorry, wziąłem ducha.
<coughs>
Trochę mi paluszki z bidula.
Sorry, mam. Dobra, chodź, ja kończę już te ten, nagrywać to, co teraz nagrywamy, naszą rozmowę. I chodź teraz nagrywać.
Live'a! Pokaż, jak się robi live'a.
Dobra, a więc my się, potem ci powiem, po nagraniu.
Nie!
My się z wami żegnamy. Gadali kacerator kropka p l i
Kacper Killer dwanaście. Komentujcie, subskrybujcie!
i kurde, fapujcie kiedy chcecie i ochotę macie.
Żal.
<laughs> No to miałem powiedzieć, dobra, cześć.
Ja